Dobre 12 minut w naszym wykonaniu. Mieliśmy nawet sytuację przy 0-0, ale wygrała drużyna zdecydowanie lepsza. W drugiej połowie gdzieś już padliśmy z sił. No i gratuluję zespołowi Piasta. A my patrzymy teraz na najważniejsze mecze, które są przed nami. Także mecz się odbył, przegraliśmy i nic się nie dzieje.
No więc dzisiaj graliśmy z mistrzami Polski i to było widać. Rywale dominowali nad nami w każdym aspekcie, pokazali wyższość zarówno motoryczną, jak i techniczną, i taktyczną. No nie będziemy tutaj się tłumaczyć tym, że mamy braki kadrowe, swoje problemy zdrowotne. Kilku zawodników też nie grało z powodu kartek, ale to nie jest wytłumaczenie, bo powinniśmy pokazać na boisku więcej. Także przed nami najważniejsze mecze tego sezonu i musimy na 120% się do nich przygotować.
Mecz bez historii, Clearex mocno osłabiony. No, robili chłopcy co mogli, no ale byliśmy dzisiaj dla nich za silni. Wygraliśmy ten mecz zdecydowanie i myślę, że w każdym elemencie gry przeważaliśmy na boisku. Zrobiliśmy następny krok w przygotowaniu do playoffów. Także możemy być zadowoleni dzisiaj z chłopaków, no a Clearexowi życzę powodzenia w przyszłych meczach.
Myślę, że z szacunku do mnóstwa kolegów, których mam tutaj w drużynie Clearexu i do tego klubu, ograniczę się do tego, że wygraliśmy 9-0 i skupiamy się na następnym meczu. Myślę, że tu nic więcej nie ma do powiedzenia.